Właśnie rozpoczynamy drugie Śląskie Warsztaty Ginekologii Onkologicznej. Jest to jedno z niewielu spotkań, które gromadzi specjalistów najwyższej klasy z dziedziny ginekologii onkologicznej oraz młodych adeptów sztuki medycznej. W tym roku zaszczycił nas swoją obecnością pan profesor Mariusz Bidziński, konsultant krajowy w dziedzinie ginekologii onkologicznej oraz kilku zagranicznych gości. Pierwszego dnia zaczynamy od sesji teoretycznej, gdzie na wykładach znakomitych gości, tutorów wszyscy będą mogli dowiedzieć się o nowych technikach operacyjnych. W kolejnym dniu odbędzie się część praktyczna, gdzie na nieutrwalonych preparatach będziemy wszyscy doskonalili swoje techniki operacyjne w dziedzinie ginekologii onkologicznej.
Mamy do zaoferowania dla kursantów stanowiska z kadawerami do zabiegów operacyjnych, które sobie zaplanowali i omówili na części teoretycznej w dniu wczorajszym.
Myślę, że to jest super okazja do poszerzenia swojej wiedzy, przede wszystkim wiedzy praktycznej, która jest unikatowa, możliwa tutaj do zdobycia, przede wszystkim dzięki zajęciom w Zakładzie Anatomii na kadawerach. Najważniejsze jest to, że możemy ćwiczyć i trenować pod okiem najwybitniejszych osobistości z kręgu ginekologii onkologicznej.
The experts teach uh, participants how to do cytoreductions, how to do organ resections, everything what younger surgeons want to learn, we are open to show and to teach. It's a great uh, event and uh, it's a unique event and uh, really um, useful for everybody.
Jest to, uważam, kurs unikalny w skali kraju, pod każdym względem, doskonale zorganizowany logistycznie. Mamy unikalną możliwość tutaj ćwiczenia technik operacyjnych na preparatach ludzkich zwłok, czyli możemy się tutaj tego nauczyć, później to móc w przyszłości już z mniejszym lękiem zastosować przy stole operacyjnym.
Możemy sobie na tych kadawerach przećwiczyć praktycznie całą ginekologię onkologiczną. Jeszcze parę lat temu była to niewątpliwie dość rzadko spotykana opcja. Teraz staje się to coraz bardziej powszechne. Dostępność jest jakby troszeczkę większa aniżeli parę lat do tyłu.
Natomiast dalej jest to pewnego rodzaju ekskluzywne i, i takie elitarne szkolenie.
Ginekologia onkologiczna dotyczy w głównej mierze operowania, a także podawania chemioterapii i leczenia systemowego pacjentek z nowotworami narządu płciowego. To dziedzina, która bardzo dynamicznie się rozwija. Każdy z nas, chcąc być doskonałym operatorem i pomagać pacjentkom, musi nabierać nowych zdolności i możliwości technicznych, aby takie skomplikowane operacje przeprowadzać. Technika poszła bardzo do przodu. Dysponujemy narzędziami, które pozwalają nam usunąć niemalże każdą komórkę nowotworu z organizmu człowieka, ale to wymaga ogromnego doświadczenia, ogromnej pracy i bardzo dużej zręczności. I właśnie Śląskie Warsztaty Ginekologii Onkologicznej w ramach Śląskiego Laboratorium Ginekologicznego są miejscem, gdzie każdy z nas będzie mógł doskonalić swój warsztat, aby potem przenieść te techniki i pomagać pacjentkom z nowotworami ginekologicznymi.